Po tylu dniach mnie znów widzicie. Znaczy, no mojej twarzy nie, ale ogólnie mnie. Niedługo wbiję do 50 level, znaczy będę miał 50 skrzynek i uwaga, uwaga, to będzie duży opening, ja to nagram wam, obiecuję. Wpadajcie oczywiście na kanał Peter P myślnik M i na mój też, jak wbijemy 50 tysięcy łapek w górę, pokażę twarz. Nie musicie się za bardzo śpieszyć, bo wiecie, dopiero mam 8 widzów. Jestem nowy, więc wiecie, ale dziękuję moim widzom, że tu jesteście, oglądacie mnie. Bardzo, bardzo was lubię, to wam powiem. Nie wiem, jak się nazywacie. Magda, Helena, Maciek, Gacek. I słuchajcie, no, jak mówiłem, wpadajcie na kanał Petera i na mój też. No dobra, no to słuchajcie, mam 45 level. Jeszcze 5 poziomów i obiecuję wam, ja wam obiecuję, że nagram wam ten opening. Nagram. Okej, teraz na chwilę zatrzymam.
Niech go gdzieś zostawi,
Też wpadajcie na kanał SmileSlowa.
Nie wiecie, jak
Proszę bardzo. To jest najnowszy odcinek SmileSlowa. Tutaj mamy Kosmita Niedobrego i tu ma tuner. Pierwszy raz ma tuner. Więc do zobaczenia.
Pokazuje na serduszko.
Elo.
Nie.